Impresje błotne to moja pierwsza wystawa fotografii w Państwowym Pomaturalnym Studium Kształcenia Animatorów Kultury i Bibliotekarzy w Krośnie. Inspiracją do stworzenia tej wystawy była chęć ukazania Państwu, że to, co najpiękniejsze na Ziemi, zostało stworzone przez Matkę Naturę. Zdjęcia zostały wykonane w kopalni piasku w Rakszawie. Do tematu podchodziłam wielokrotnie, wracając w to samo miejsce. I za każdym razem znajdowałam zupełnie inny obraz, który był zależny od pory dnia czy pogody. Podczas robienia zdjęć miałam wiele przygód i przekonałam się, że przyroda jest nie tyle piękna, ale i zdradliwa. Nieraz zatapiałam się w błocie, które nie było chętne do uwolnienia mnie ze swoich sideł, czego smutną konsekwencją było to, że mój wygląd był na tyle odstraszający, iż nikt nie chciał mnie wpuścić do swojego samochodu.
Z dużą przyjemnością obejrzałam to, co proponuje autorka na wystawie Impresje błotne. Być może dlatego, że bardzo odpowiada mi ten sposób obrazowania, kiedy duża przestrzeń pozostaje jeszcze dla osoby, która ogląda, dla widza, gdzie można sobie dużo dopowiedzieć, dowyobrażać, po prostu bawić się tym obrazem, który skomponowała autorka jeszcze w dowolny sposób. A dodatkowo bardzo lubię akurat taką kolorystykę i te zdjęcia myślę, że z przyjemnością mogłabym powiesić u siebie w domu.